Oddziały anestezjologiczne zmagają się z dużymi wyzwaniami. Pojawiają się pacjenci z wyższym profilem ryzyka, postępuje redukcja kadry anestezjologicznej, rosną wymagania dotyczące dokumentacji. W jaki sposób oddział anestezjologiczny może zarządzać złożonymi przypadkami, zmniejszając obciążenie administracyjne? Odpowiedź to cyfrowe innowacje. Rozwiązanie Centricity High Acuity Anesthesia opracowano pod kątem obecnych wyzwań opieki okołooperacyjnej. Łatwe w użyciu jak papierowa dokumentacja zapewnia jakość i wydajność będące zaletami cyfryzacji. Spotykamy się z pacjentem Willem Baffinem przed zabiegiem, aby przeanalizować historię choroby, a także wyjaśnić przygotowanie do operacji. Centricity High Acuity Anesthesia wspomaga ocenę przedoperacyjną dzięki ustrukturyzowanej dokumentacji z danymi wizualnymi, jak klasyfikacja Mallampatiego i punktacja oceny ryzyka. U pacjenta występuje wyższe ryzyko mdłości po operacji, planuje się profilaktyczne podanie środka przeciwwymiotnego. Przy rozpoczęciu zmiany na sali operacyjnej czas przejrzeć harmonogram zabiegów, zaplanowane procedury, techniki znieczulenia i stan pacjenta. Wszystkie dane przedoperacyjne są łatwo dostępne. W przebiegu pracy można uwzględnić listę kontrolną bezpieczeństwa według W H O oraz inne. Centricity High Acuity pobiera dane z urządzeń medycznych, laboratoriów i systemów informatycznych. Daje wgląd w istotne dane, które można przedstawić w trybie poziomym lub pionowym, a przy tym nie powoduje przeciążenia dokumentacją. Możliwe jest szybkie i proste dokumentowanie wstępnie skonfigurowanych zestawów leków indukujących oraz płynów. Dzięki liście roboczej łatwo udokumentować znaczniki czasowe, jak pacjent na sali, rozpoczęcie operacji oraz rozpoczęcie nacięcia. Monitor wysyła alarm o nagłym spadku ciśnienia krwi. Dokumentacja wsteczna jest prosta. Wbudowany moduł notyfikacji klinicznych zapewnia zgodność z celami terapeutycznymi, jak wentylacja protekcyjna płuc. Powiadomienia sygnalizują, gdy trzeba zareagować w odpowiednim czasie. Zabieg zakończył się pomyślnie. Udokumentowanie wstępnego zestawu zaleceń pooperacyjnych jest łatwe i zostaje dołączone do dokumentacji pacjenta na okres pooperacyjny. Ze względu na wyższe ryzyko mdłości i wymiotów kontynuuje się podawanie środków przeciwwymiotnych. Dane z Centricity High Acuity można automatycznie wyeksportować w celach księgowych lub statystycznych. Od sali operacyjnej poprzez salę obudzeń, O J O M i dalej, Centricity High Acuity zapewnia kompletną dokumentację pacjenta zawierającą wszystkie dane z procedur okołooperacyjnych zintegrowane z elektroniczną dokumentacją medyczną szpitala.
W okresie bezpośrednio po operacji Centricity High Acuity udostępnia personelowi pełną dokumentację znieczulenia. Personel widzi zalecenia pooperacyjne, a skale są obliczane automatycznie, co zmniejsza ryzyko błędów. Dane z systemu Centricity High Acuity są łatwo dostępne do badań klinicznych i analiz jakości. Terapia protekcyjna płuc może być monitorowana przez oddział anestezjologiczny bloku operacyjnego oraz O J O M dla ustalenia, u ilu pacjentów zastosowano optymalną terapię wentylacji. Szpitale na całym świecie poprawiają swoje wyniki dzięki Centricity High Acuity, zmniejszając błędy w podawaniu leków nawet o osiemdziesiąt cztery procent, zapewniając lepszą opiekę nad pacjentem, optymalizując czas klinicystów nawet o dwadzieścia osiem godzin tygodniowo. Łatwe jak papierowa dokumentacja ze wszystkimi zaletami cyfryzacji. Centricity High Acuity Anesthesia usprawnia podejmowanie decyzji klinicznych w przebiegu opieki okołooperacyjnej.